Tematem dzisiejszej konferencji jest zbliżający się Festiwal Wisły, który to będzie organizowany po raz trzeci w naszym mieście, z czego się bardzo cieszymy i pozwolę sobie przywitać na dzisiejszej konferencji prasowej panią Magdalenę Kaczmarek, prezesa Nadwiślańskiej Organizacji Turystycznej, pana Jacka Kiełpińskiego, rzecznika prasowego Festiwalu Wisły oraz pana dyrektora Wydziału Sportu, pana Łukasza Pszczółkowskiego. Proszę Państwa, tak jak powiedziałam, po raz trzeci spotykamy się na Festiwalu Wisły. Festiwal rozpoczyna się w najbliższą niedzielę i potrwa do 15 sierpnia. U nas już tradycyjnie rozpoczynamy Festiwal Wisły, rozpoczynamy go o godzinie 11 i potrwa oczywiście do późnych godzin wieczornych, ponieważ przewidywany taki czas zakończenia to jest godzina 23, czyli praktycznie cały dzień wypełniony wydarzeniami, atrakcjami, wypełniony, bym powiedziała, różnymi imprezami i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, coś interesującego i mamy nadzieję też, że nasi mieszkańcy chętnie tutaj przyjdą na bulwary, jak również nie tylko mieszkańcy, ale zachęcamy, zapraszamy również mieszkańców okolicznych miejscowości. Proszę Państwa, za chwilę poproszę tutaj o szczegóły już pana rzecznika, panią prezes. Ja tylko jeszcze ze swojej strony powiem, że mamy dość dużo takich ciekawych atrakcji. Jedną chyba z takich najbardziej oczekiwanych to jest nocna parada tutaj statków, która cieszy się takim zainteresowaniem i jest bardzo widowiskowa, bardzo piękna, jak również to, że nasi mieszkańcy mogą korzystać z rejsów darmowych. Trzeba tylko przyjść, obrać bilet na stoisku Festiwalu Wisły. Tutaj jest przygotowanych 1000 biletów, gdzie mieszkańcy mogą taki bilet uzyskać za darmo, jednak trzeba przyjść tu na bulwary, po prostu być tutaj i o taki bilet poprosić. Rejsy będą trwały od godziny 18 do godziny 20. Proszę Państwa, ten festiwal również ma taki troszeczkę inny wymiar, troszkę historyczny bym powiedziała, ponieważ 1 lipca minęło 450 lat od utworzenia, tak, powołania Rzeczpospolitej Obojga Narodów. I tutaj jest istotną kwestią to, że między innymi rzeka Wisła przyczyniła się do wielkiego rozwoju gospodarczego tutaj Rzeczpospolitej Obojga Narodów, ponieważ była Wisłą spławiana między innymi żywność, drzewo, drewno. Praktycznie całość życia skupiła się na rzece Wiśle. Tym sposobem chcemy również przypomnieć, jak ważna jest Wisła w życiu każdego człowieka i w rozwoju miasta. Dla Rzeczpospolitej Obojga Narodów miała ona również taki też inny troszeczkę wymiar kulturowy, ponieważ pozwalała na mieszanie kultur, wymianę tutaj kultur. I też chcemy mówić i o tej kulturze, która skupia się na rzece Wiśle i powoduje, że możemy wymieniać się tą kulturą i również kwestie tutaj, bardzo ważne kwestie gospodarcze. Poprzez ten festiwal chcemy zwrócić uwagę na rzekę Wisłę, przypomnieć o tej rzece Wiśle i przypomnieć nie tylko pod względem gospodarczym, również turystycznym, kulturalnym, jak ona jest szczególna dla miasta. Jeżeli chodzi o szczegóły, to już poproszę tutaj panią prezes i pana rzecznika.
Bardzo nam miło, że trzeci raz możemy być u Państwa z Festiwalem Wisły, który się rozwija dynamicznie. Co prawda jest na tej samej trasie od Włocławka do Torunia, ale ma 5 dni, a nie 4 jak do tej pory. I ma ten ogromny background, o którym tu wspomniała pani prezydent, czyli Flis Obojga Narodów, który płynie do nas w tej chwili. Na przykład dzisiaj mamy drżenie serca, czy przejdą śluzę na Żeraniu. Niektórzy mówią, że się tego nie da zrobić. Na pokładzie są flisacy z Ulanowa, którzy są najlepszymi specami na świecie w tej chwili od prowadzenia tratw, bo ta tratwa jest najdłuższą, jaka w ogóle funkcjonuje w Europie. To jest 6 tafli po 13 metrów świerku usychającego w Puszczy Knyszyńskiej, specjalnie dobranego. Chodzi o lekkość drewna i tak dalej, wszystkie parametry. To jest dzieło sztuki, które to płynie. To wygląda, co prawda, jak związane kawałki drewna, bo tak to jest, ale proszę mi wierzyć, ci ludzie bez silnika prowadzili to Biebrzą, gdzie meandry są nieprawdopodobne. Musieli rozszczepiać całe te zestawy, żeby się na zakrętach wyrabiać. Pracuje przy tym 12 ludzi, którzy nic innego nie robią cały czas. Ten flis to jest ciężka praca i to jest rzeczywiście prawdziwe upamiętnienie, moim zdaniem, Unii Lubelskiej, ponieważ Odtworzyliśmy coś 1 do 1. Tak w XVI wieku dokładnie tak samo i dokładnie tą trasą, to jest szlak Batorego słynny, łączący ziemie litewskie z polskimi. Spławiano drewno dokładnie takie samo i dokładnie w taki sam sposób. Drygawki były na pokładzie, takie wiosła sterujące, jakieś śryki, czyli zatrzymujące całą maszynerię, pale wbijane w dno. Wszystko robią dokładnie tak samo. I oni płyną, zobaczymy, co będzie we Włocławku na zaporze. Wiemy o tym, że będą kłopoty. Niemniej <clears throat> ci ludzie są napędzani wiarą. Normalnie, zobaczyłem to pierwszy raz, nie martw się, Jacek, spokojnie, Matka Boska, poważnie. To są ludzie wierzący, a ruszali z Podlasia, gdzie tam w ogóle są ludzie bardzo wierzący. Myślę, że to nam pomoże przejść tamę we Włocławku. Co do samego festiwalu, dopływają flisacy, oni będą tutaj główną ozdobą tej imprezy tegorocznej, ale zaczynamy już wcześniej, nie zaczynamy 11, tylko 10. Zapraszamy cały Włocławek i okolice na potańcówkę z flisakami wieczorem. Ci ludzie będą wymęczeni, ale szczęśliwi, jak już tutaj dotrą. Część osób płynie od strony Gdańska, więc spokojnie ci na pewno dopłyną. Będą w trakcie tej imprezy będą się pojawiać, myślę, flisacy. Zespoły tutaj włocławskie chciały ich, że tak powiem, przywitać. Bardzo nam miło z tego powodu, cieszymy się. Więc zaczynamy wcześniej, wieczorem w sobotę. No i 11 mamy program. Tyle, ile zdołaliśmy wcisnąć w ten program, to wcisnęliśmy. Ja rzucę na stronę muzyczną może, bo dla nas to jest dość ważne. Parady są dwie. Parady cieszą się największą popularnością. Zresztą to jest w ogóle widok, który warto zobaczyć, bo czegoś takiego nie widziano minimum od 100 lat albo i dłużej. A parada nocna, która z tyłu ma wasz most, jest rzeczywiście efektowna. Do tej parady będzie grał zespół Insomnia, to jest zespół elektronika, saksofon, perkusja, to jest taka wizyjna muzyka, która naszym zdaniem pasuje. My po prostu nie ukrywamy, że szukamy połączenia obrazów, które udaje nam się wyczarować dzięki temu, że się udaje zebrać taką liczbę łódek niespotykaną, w Polsce niespotykaną, proszę mi wierzyć, nigdzie tego nie ma. I z muzyką, która w jakiś sposób ma do tego korespondować. No, w Toruniu jeszcze będzie większy eksperyment, tam wystąpi zespół Lebowski, to jest bardzo ambitny rock progresywny, który naszym zdaniem, mimo tego, że może nie wpada tak wszystkim od razu w ucho, jak dobrze nagłośniony, zrobi wrażenie. Także polecamy szczególnie tą paradę wieczorną. No i koncert zespołu Cochise z Pawłem Małaszyńskim. Nie dość, że przystojny facet, to rzeczywiście świetnie śpiewa, to jest na samo zakończenie będzie taki mocniejsze akcenty. To, co oczywiście dla ludzi jest najważniejsze i po to w ogóle robimy Festiwal Wisły, to jest to słynne oswajanie ludzi z rzeką. I to naprawdę się dzieje, to o 1000 biletów tyle jesteśmy w stanie rozdać, nie jesteśmy w stanie Więcej, bo potem ci flisacy robią to samo potem w kolejnych miejscowościach. My chcemy pokazywać ludziom, że drewno pływa, że dzieci autentycznie się pluskają tą wodą, zaraz sięgają do tej wody. Potem się okazuje, że w Ciekocinku się kąpią, już w Osieku to się goli ludzie kąpią, proszę Państwa, i tak to idzie dalej. Także tutaj polecamy też iść razem z festiwalem, bo to nie, w Włocławku jest tak, proszę mi wierzyć, że najdziwniej jest w Osieku nad Wisłą, tam polecałem Państwu w poprzedniej konferencji rok temu, jeśli pamiętam, w gminie Obrowo, po drugi świat, po drugiej stronie rzeki i tam będzie impreza, która jest w ogóle niesamowita. Zapraszam, tam jest to na ludowo. Kapele weselne z całej Polski na Wielkiej Górze Kokota. Pod tym jest wyspa, na której też się wszyscy kąpią. W każdym miejscu festiwal wygląda troszeczkę inaczej. Wasza specyfika dla mnie najważniejsze we Włocławku jest to, co będzie mówiła za chwilę Magda, czyli że macie znakomite bulwary do wystawienia stoisk, ponieważ są szerokie, wygodne. W Toruniu mamy wielkie problemy, bo jest mniej miejsca, trzeba upychać. U was jest to fajnie zrobione i to, że macie tak oświetlony most, który nam jakby tło zapewnia, podczas gdy w Toruniu będzie pirotechnika potężna musiała być użyta, żeby zrobić coś podobnego. A wy to macie i co jest akurat nastrojowe, ładne i bardzo się staramy, żeby ta wieczorna parada rzeczywiście została zapamiętana. Mam nadzieję też, że nie tylko my będziemy ją nagrywać, bo my będziemy oczywiście używać dronów i wszystkiego. To są dla nas obrazki jedyne w swoim rodzaju, bo jest to jakby reklamówka na przyszłość. Będziemy to oczywiście rejestrować. Zapraszamy serdecznie na Festiwal Wisły. No jest to półtora dnia, bym powiedział, naprawdę. Cały dzień 11, ten wieczór 10, no i potem odpływamy rano, też można jeszcze nas zobaczyć. Zależy nam na tym, że mieszkańcy, żeby się nie bali kontaktować z tymi flisakami, bo to na tym polega, że to środowisko, które oswoiło się z Wisłą do końca, pokazuje się tutaj u was i oni przekazują wszelką wiedzę na temat tej rzeki. To jest naprawdę magiczna rzeka, która każdego dnia jest inna. Opowieści są niesamowite. Jest to bardzo ciekawe. Mamy skarb tu na naszym terenie. Wisła nie ma większego skarbu w Polsce. Tatry już są małe i trochę zadeptane, a Wisła dopiero naprawdę będzie odkrywana. I to się dzieje na naszych oczach. Mamy nadzieję, że Państwo docenicie ten festiwal. Zapraszamy jeszcze raz serdecznie. A Magda teraz, jeśli można, powie o stoiskach. Bardzo ważny element naszej imprezy.
Tak, jeszcze tylko chciałabym dodać, że właśnie tym festiwalem chcielibyśmy obalić taki mit brudnej, nikomu niepotrzebnej, bezużytecznej rzeki. Chcemy pokazać, że rzeczywiście ta rzeka jest dla nas ważna i rzeczywiście można się świetnie bawić, organizując Festiwal Wisły. Powiem teraz tutaj właśnie o naszych bulwarach. Nasze bulwary, słuchajcie Państwo, są naprawdę niesamowite. Świetna możliwość zagospodarowania jest tych bulwarów. Mogą nam tego pozazdrościć torunianie. Oni nie mają takiego potencjału. Sama organizuję stoiska wystawiennicze, więc wiem, jak to wygląda. W Toruniu po prostu nie mamy gdzie stoisk postawić, natomiast tutaj na bulwarach włocławskich mamy miejsca bardzo dużo. Także wszyscy się wystawią, będzie duże bogactwo stoisk kulinarnych, rękodzieła, stoiska edukacyjne, więc zapraszamy rodziny z dziećmi. Na stoiskach edukacyjnych będą konkursy.
Oczywiście dzieci, które wygrają w tych konkursach, będą miały w nagrodę rejsy z szamanem rzeki. To też jest taka niebywała atrakcja. Także zapraszamy wszystkich, i małych, i dużych, na Festiwal Wisły. Dziękuję.